Witam wszystkich. Dzisiejszym filmem rozpoczynam pewną serię jedzenia amerykańskiego. Na pierwszy rzut idzie oczywiście zupa z kurczaka w formie takiego kubeczka. Takich różnych dań, zup będzie całkiem sporo. Co jakiś czas będzie pojawiał się jakiś film. Mamy tego tutaj 305 gramów. Kaloryczność to tylko 60 kilokalorii, więc bardzo malutko. Produkt oczywiście amerykański. Jest to przystosowane do podgrzewania w mikrofali. To wkładamy do mikrofali, żeby się podgrzało. Później zakładamy tą część plastikową. Tu mamy takie coś jakby do picia, jak kawa, herbata. I możemy sobie to po prostu przenosić. Taki amerykański wymysł. No, chociaż kaloryczność jest niska, ale jakiś ciepły napój, czy w tym przypadku akurat zupę można się napić, zwłaszcza jak jest chłodno. Jeśli chodzi o skład, to nie jest może jakiś tam tragiczny. Oczywiście mamy ten bulion drobiowy, marchewka, makaron, poniżej 2% kawałków mięsa, przyprawy i tam inne rzeczy. Tu mamy dokładny spis tego, jak ktoś jest zainteresowany. Nie wiem, czy to wyjdzie coś takiego jak gorący kubek, czy coś w tym rodzaju. No, mikrofali w lesie nie ma, więc muszę inaczej to podgrzać. Dziwne, że makaron jest, a taka mała ilość kalorii. No ale po prostu taki to jest produkt. Tak to w tej chwili wygląda. Muszę to jakoś szybko podgrzać, póki nie ma jeszcze wiatru, bo wiatru miało nie być, a czasami jest dosyć spory, aby mi się tutaj tego nie zdmuchnęło. No i podgrzewamy kilkanaście minutek i zobaczymy, co z tego amerykańskiego kurczaka wyjdzie. No i mamy zupkę podgrzaną.
Pływa w niej sporo marchewek, sporo też makaroników, takich w formie gwiazdek. Makaron taki mocno rozgotowany. Te marchewki też takie mocno miękkie. Sam ten bulion. Trochę powiedziałbym dziwny smak. Raczej nie przypomina to bulionu z polskiego kurczaka. Nawet nie stało to koło polskiego rosołu. Żadnej zieleninki, nic tutaj więcej nie ma. Taki może trochę posmak warzywny, bardziej niż kurczakowy. Może jakieś tu skrawki kurczaka widzę, że pływają. Prawdopodobnie. Ale za bardzo wyczuć ich tutaj nie można. Szczerze powiedziawszy, nadal dziwny posmak. Jakby kupić taką, powiedzmy, w polskim sklepie zupkę z proszku o smaku kurczaka, to dostaniemy lepszy produkt niż to tutaj. Ten otwór, co tutaj jest w tym wieczku, to chyba się raczej zatka, jakbyśmy chcieli to pić z tamtego. Te makarony jak tam wpadną z takimi większymi marchewkami, to wszystko to zatkają. No, zacząłem chyba od potencjalnie najgorszej rzeczy, którą mam. Chyba że inne okażą się też nieciekawe. To raczej jest do dupy, powiedziałbym. Jak ktoś ma możliwość takiego czegoś, aby kupić, to ja zdecydowanie odradzam. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.